Cześć kochani, mam nadzieję, że macie się dobrze. No ja patrzę na to, co dzieje się w Polsce na wschodniej ścianie. Jestem pełna smutku, ale powiem o tym na koniec w związku z tym, co obserwowałam dzisiaj w mediach. Tutaj mój flokuś się kręci, więc pewnie pojawi się nam w kamerze. I pomyślałam, że chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć kilka historii i podzielić się też tym, co czytam teraz. Ja mam jedną z takich moich pasji, jedną z takich moich zajawek jest to, że kiedy jestem w Aruszy, w galerii, w pięknej galerii, gdzie są sprzedawane rzeźby, dekoracje, antyki, to ja zawsze biegnę do kącika, w którym są książki. I w tym kąciku wynajduję bardzo stare książki, których tam nie kupuję, bo kosztują majątek, ale wynajduję też takie, które były publikowane za mojego życia. Jedna z tych książek, którą teraz czytam i naprawdę się śmieję bardzo, autorstwa Gary'ego K. Clarka, I would rather be on safari, wolałbym być na safari. To jest zdjęcie świętej pamięci Gary'ego, który urodził się w latach 40., a w 2019 roku umarł. No, fantastycznie napisana książka z dedykacją dla jego dzieci. To jest książka z 88 roku, wolałbym być na safari. Kiedy on wtedy miał na swoim koncie jakieś 104 safari. Nie wiem, ile ostatecznie Gary safari zrobił. Ja na pewno zrobiłam ich kilkaset. I tak czytam im te wspomnienia jego z lat 70., 60. On miał firmę, która nazywała się, słuchajcie, uciekła mi teraz ta nazwa, ale on ją o, Kowabunga, Kowabunga. Ta jego firma, która nadal istnieje w Stanach Zjednoczonych, on był Amerykaninem, została przejęta przez jednego z jego współpracowników, jednego z jego przewodników. I w tej książce, która zresztą jest wydana przez Barański Publishing Company w Kansas, Big Spring, Kansas, w 88 roku, kiedy ja miałam 18 lat, już rozrabiałam, już podróżowałam po górach, już jeździłam to tu, to tam. No i już zaczynała się moja fascynacja Afryką. On pisze takie słowa, ja będę je tłumaczyć, bo on pisze oczywiście po angielsku, amerykańsku. Prawdy o safari.
Każde miejsce, które nie ma kluczy, to jest dobre miejsce. To jest pod kątem safari. Myślę, teraz czytam Państwu. Każde miejsce, do którego możesz dotrzeć tylko lądując na zakurzonym lądowisku, to jest dobre miejsce. To dzięki Bogu jeszcze to mamy. Wszyscy ci, którzy podróżują lekko, czyli z małym bagażem, będą nagrodzeni. Ja akurat nie zaliczam się do tych, którzy podróżują z małym bagażem. Jest mi wszystko jedno, czy jadę na 3 dni, czy na 3 tygodnie. Zawsze muszę wszystko mieć i jeszcze mieć zapas dla moich gości. Rzeczy rzadko się gubią na safari, czasami się przemieszczają. I to prawda, że my znajdujemy po prostu coś, co drugiego dnia zginęło, to znajdujemy po kilku innych dniach w innym namiocie. Albo też, co się zdarza i co potwierdzą goście moich wypraw, często się zdarza, że naprawdę są te rzeczy zostawione w obozie, dostarczane przed wylotem gości do Europy. Jak tylko 3 osoby dostaną posiłek, to znaczy, że mogą już jeść. No to jest akurat taka historia, ja się uśmiecham do tego zdania. No facet pisał tą książkę, u mnie wszyscy czekają grzecznie. Jeżeli ktoś nie pisze dziennika każdego dnia, nie może spać w nocy. To u mnie różnie bywa. Ja nie robię raczej notatek w trakcie safari, robię je po. Każde miejsce, gdzie możesz zobaczyć żyrafy, kiedy myjesz zęby, to jest dobre miejsce na safari. Tu się zgadzam. Nigdy nie będziesz miał dosyć widoku zeberek. I tutaj też się zgadzam. Oczywiście goście wypraw przy 5. dniu oglądania antylop impala mówią: o matko, znowu te impale. Czy mamy takie określenie niegrzeczne trochę, z Botswany się wzięło od jednego z moich znajomych. No ale tak naprawdę wszystko, co pokazuje nam dzika przyroda, jest fantastyczne. Także nigdy nie ma wystarczającej ilości zeberek oraz ich zdjęć. Każde miejsce, w którym słyszysz hipopotamy i hieny ze swojego namiotu w nocy, jest dobrym miejscem na safari. No zgodzicie się. Ci, którzy ze mną byli, jak nie słychać w nocy śmiejącej się hieny albo hipa, no to coś jest nie tak. Wszystko wybaczamy na safari. I to prawda, dlatego że jesteśmy w podróży 8, 9, 10, 11 dni razem. Jesteśmy ludźmi i często zdarza się, że po prostu biorą emocje, zmęczenie. Mi się też to zdarza. Wybaczamy sobie wszystko, wszyscy. Nie jesteś na wakacjach, jesteś na safari.
O, to jest śmieszne. Safarists know themselves. Czyli ci, którzy jeżdżą na safari, rozpoznają i znają siebie, nawzajem rozpoznają. I ostatnie, i to jest fantastyczne, i podpisuję się pod tym całym sercem, safari jest stanem umysłu. Safari w języku suahili oznacza podróż. No i tą podróż można odbyć ze mną w Afryce. Ja niedługo ruszam na całą serię, mam 3 safari pod rząd i w Kenii, i 2 w Tanzanii. Ale safari to jest też taka podróż, którą odbywamy w sobie. Ja jestem akurat taką osobą, która lubi się rozwijać, dużo się rozwija. Teraz akurat jestem w trakcie kursu medytacji, dużo studiuję, dużo czytam. Także wiem, że to safari, to moje safari, to nie jest tylko safari na zewnątrz, tylko ta moja podróż odbywa się też w środku. Jedną z książek, którą udało mi się właśnie w tej wspomnianej księgarni złapać, a w ogóle to ta książka Gary'ego Clarka w moje łapki trafiła z podpisem jego Safari Njema, Safari Njema, dobrej podróży, Gary K. Clark. Także ktoś, kto dostał albo kupił tą książkę z dedykacją, no, odsprzedał ją i ona trafiła w moje ręce. Podobnie mam książkę Edwarda Rodwella, And So It Goes, który był rezydentem Nairobi, był korespondentem Mombasa Times, Kenya Weekly News, The East African Standard. Był ilustratorem też. To był pan, który od 1943 roku miał kolumny w tych wszystkich magazynach. Tu jest z kolei dedykacja dla pana Porsa. Pors. Ja mam podejrzenie, że to jest jeden z przewodników, który pracował w Tsavo. Książka napisana jest z wielkim, wielkim humorem i śmiesznymi fotografiami, znaczy rysunkami, może nie fotografiami, tylko właśnie rysunkami. Nie będę Wam jak gdyby czytała jej, może stworzę taką sekcję kiedyś, gdzie będę omawiała książki, które lubię o Afryce, które uważam za prawdziwe i takie, które po prostu są takimi opowieściami o niczym, bo ktoś przyjechał, dotknął, nie mieszkał, nie żył. Jest rozdział o tym na przykład, który jest zatytułowany Don't ask me how I make a living, nie pytaj mnie, jak zarabiam, gdzie on opowiada, gdzie wymienia, że dostaje od kogoś mango, wymienia to na część na ryby, część na coś, później idzie i częścią jakichś owoców płaci za gazety. No generalnie nie może tego wszystkiego zaksięgować, mówiąc krótko, więc jest zabawnie. Jest jeden rozdział, nad którym się pochyliła, I tak pomyślałam, że to, o czym on tutaj pisze, jest nieprawdziwe. The Benefits of Tourism, gdzie on opisuje dom, w którym mieszkali z żoną, ze swoją kochaną żoną, i pisze o zwierzętach, o ptakach, które wokół tego domu i obok przebiegającej rzeki sobie żyły. Jest zdjęcie takie idylliczne, nie wiem, czy widać, tej wody, którą mieli przed nosem. I opowiada o tym, jak tam zaczęli nagle przyjeżdżać turyści, rozbijać się i hałasować, grać muzykę, bawić się, tańczyć. I on tutaj wyraża, Edward Rodwell, którego karykatura jest na okładce, jego autorstwa zresztą, wyraża taką myśl, że prawdopodobnie, ale to jest Anglik, więc to trzeba wziąć pod uwagę, że jest to Anglik, że prawdopodobnie gdyby ci ludzie wiedzieli o tym, że no obok są rezydenci, prowadzą normalne życie, no to wtedy pewnie 95% z nich nie chciałoby im zakłócać czasu. No to jest książka napisana 84 rok, czy wydana w 84 roku. Mamy 2021. Nie wydaje mi się, żeby ktokolwiek z gości przyjeżdżających na Zanzibar przejmował się, czy większość gości, może tak, to niesprawiedliwie, tym, że obok mieszkają rezydenci. Ja mieszkam tutaj w takim miejscu, gdzie właśnie jest kilka domów. Za mną jest dom rezydencki, mój dom rezydencki, 2, 3 inne. Obok tutaj mam meczet, ale bardzo taki kameralny i bez nagłośnienia. My staramy się być cicho. Meczet też to wszystko jest takie kameralne. W tej chwili się zaczynają modły, dzień się zbliża do końca. Ale wiem, że przy całej strefie jak gdyby brzegowej, gdzie są goście, gdzie są turyści, to wcale ta strefa nie wygląda tak cicho, spokojnie. Tak jak miałam Dahoni, no to obok był bar i to był wielki stres, kiedy oni zaczynali po prostu imprezę. Także no, świat się zmienia. Chciałabym Wam powiedzieć o jednej niesamowitej rzeczy, a też jest powiązane to z tym, o czym myślę dzisiaj, jak skończyłam pracę i skończyłam właśnie tam kurs, pracę nad kursy w ramach kursu medytacji, włączyłam wiadomości i zobaczyłam, co stało się na granicy z Białorusią. Nie zdawałam sobie sprawy, że dzieją się dzisiaj tam, no po prostu, że jest odparcie ataku, mówiąc krótko, i bardzo głęboko to przeżyłam i pojechałam później po zakupy, pojechałam do pralni i cały czas myślę o tym, w ilu miejscach zostałam już w życiu przyjęta.
I jakie mam na to dowody? Opowiadałam w którymś z nagrań o Polakach, o 18 tysiącach Polaków, którzy z Syberii i z Kazachstanu na mocy porozumienia Sikorski-Majski dotarli przez Teheran na okrętach do Indii i też 18 tysięcy Polaków zostało przyjętych w Afryce. Afryka gościła ich minimum 4 lata, czasami gościła ich 8 lat. Miałam 3 lata temu na safari parę 86-latków z Londynu, gdzie pan Zbigniew Zibi przez 8 lat był w dwóch obozach dla Polaków jako mały chłopiec, w Kodży pod Kampalą w Ugandzie przez 2 lata bodajże i 5 albo 6 lat w Masindi, które było największym obozem dla uchodźców, dla migrantów polskich w Ugandzie. I w tamtym obozie Polaków było około 10 tysięcy. Na terenie Tanzanii mamy cztery miejsca upamiętniające 4 obozy dla Polaków. Ja często jeżdżę z gośćmi moich wypraw do Tengeru, gdzie znajduje się cmentarz polski i gdzie są pochowani Polacy. No, ci ostatni zostali pochowani 10 lat temu, ci, którzy całe życie tutaj zostali i przeżyli. Afryka ich przyjęła, Afryka ich zaakceptowała, Afryka ich wykarmiła. W Afryce znaleźli niektórzy z nich długie życie, a większość z tych, którzy wyjechali stąd, wracali, żeby pożegnać się z ziemią afrykańską pod koniec swojego życia. Ja ich bardzo często na cmentarzu w Tengeru spotykałam. Myśląc o tym, ile dostałam od życia w podróży, w moim safari, myślę też o tym, jak zmieniła się moja relacja z Anglikami. I wybór tych książek jednego Amerykanina, ale drugiego Anglika nie jest dzisiaj przypadkowy. Pod koniec dnia, nagranie nie jest zbyt wyraźne, bo już koniec dnia, tu Rysio się kręci, Flokuś. O, z tyłu widać Niunię, która tam szuka może kurczaka. Wczoraj 4 kurczaki im wyrywałam z pysków, bo jakieś małe kurczaki tu przychodziły. Słuchajcie, kiedy zaczęłam podróżować po Afryce przez wiele lat, znaczy ja po pierwsze szłam jak rakieta, jak burza, jeżeli chodzi o wiedzę o buszu, jeżeli chodzi o naukę buszu, o podróż po Afryce, więc ja bardzo szybko nie miałam kompleksów co do tego, ile podróżuję, jak podróżuję, skąd są moi goście i jak gdyby bardzo szybko weszłam w taki tryb no, osoby, które widziała już bardzo dużo i przeżyła bardzo dużo w Afryce. I często zdarzało się w obozach Zambii, Botswany, w dawnych koloniach brytyjskich, że spotykałam Anglików. I oni zazwyczaj ignorowali nas gości z Polski. Myśmy milczeli. Ja byłam nauczona doświadczeniem, że należy przy wspólnym stole dać im się wygadać na temat tego, gdzie oni nie byli, czego oni nie widzieli. Po czym padało kurtuazyjne pytanie od szefa obozu, a what about you? I później się okazywało, że moi goście po pierwsze zwiedzili więcej świata niż ci wspomniali Anglicy, a po drugie, że jeżeli chodzi o Afrykę, no to ja mam dużo więcej opowieści, wspomnień i doświadczeń po prostu z Afryki. I to był moment, który przełamywał tą relację. Ale czasy, o których Wam opowiadam, no to one też się działy kilkanaście lat temu. Ja później, tak jak mieszkając teraz w Afryce, nie widzę koloru skóry innego. Po prostu ja jestem w mniejszości przecież tutaj mieszkających. Nie robi to na mnie żadnego wrażenia. Tak samo no, przyzwyczaiłam się, wjeżdżając do obozu, że tam są inni ludzie. A skąd oni są i jakie są ich przeżycia, no to możemy sobie opowiedzieć przy kolacji albo nie. To zależy od nas, zależy od tego, czy moi goście chcą się integrować, czy chcą być sami, czy chcą spędzać czas ze mną. Naprawdę, jak gdyby przez te wszystkie lata, tutaj Rysio się domaga Państwa uwagi, że przez te wszystkie lata po prostu nie przestało to mieć znaczenie. I muszę Wam powiedzieć, że jak przyjechałam tutaj na Zanzibar, to duża część, jak nie większość najbliższych mi ludzi, to nie są Polacy. Mam wspaniałe przyjaciółki Holenderki, mam wspaniałą przyjaciółkę z południowej Afryki, niesamowitą Gail. Mam jej męża, Gary'ego, właścicieli One Ocean Diving. Naprawdę mam przyjaciół, którzy no, są z innych grup kulturowych. I kiedy ogłosiłam po raz pierwszy, że wylatuję, jak wiadomo, ten wylot musi być przesunięty ze względu na to, że pieski nie mogą szybko przekroczyć granicy i kotek nie mogą przekroczyć szybko granicy Unii Europejskiej, muszą czekać do grudnia, ja w grudniu zaczynam wyprawy, więc to się nam przesunęło na koniec stycznia. To spotkała mnie niesamowita rzecz. Mianowicie zostałam zaproszona na kolację zrobioną specjalnie dla mnie przez Brytyjkę, właścicielkę jednego z pięknych hoteli tutaj na wybrzeżu i obozu w buszu w Parku Narodowym Ruaha. Oba miejsca się nazywają Hodi Hodi, Odi Odi.
I słuchajcie, no to było coś niesamowitego, ponieważ przez te prawie 9 lat życia tutaj, oczywiście moje umiłowanie buszu to jest jedna sprawa, ale moje umiłowanie historii i czytania to jest druga rzecz, którą się dzielę z bliskimi, ze znajomymi. I oni wiedzą, że ja mam hopla na punkcie czytania, poznawania historii, opisywania. Dzisiaj zresztą powstała pierwsza strona nowej książki, którą zaczęłam pisać, także trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że zacznę już konsekwentnie nową rzecz pisać. W trakcie tej kolacji, czy na początku tej kolacji, właścicielka Odi Odi, Julia, jej mama akurat gościła, powiedziała: mamo, no to pokażmy Dorocie, jaki mamy dla niej prezent. Prezent był niesamowity, bo był po prostu totalnie trafiony dla mnie. Ja nie wiedziałam, na co patrzę. To było pudełko, to była rzecz, którą ja miałam zobaczyć. To nie był prezent, żeby dać, tylko to był prezent, którego miałam doświadczyć. To było pudełko, to była gra, tam była <laughs> książeczka, tam były jakieś pionki, tam no, różne rzeczy były w tym pudle. I były inicjały BM. Ja to dotknęłam tego, przyjrzałam się, widziałam, że jest to stare, że jest to z lat 40. Zaczęłam to oglądać, one mi wyjaśniły, jaki to jest rodzaj gry. Wzięłam do ręki tą książeczkę, otworzyłam i zobaczyłam imię i nazwisko Beryl Markham. Beryl Markham, kochani, to była kobieta pilot, którą możecie pamiętać z pożegnania z Afryką. Ona była i trenerką koni, i pilotką. Jako pierwsza kobieta przyleciała z Anglii do Kanady. No postać niezwykła, postać bardzo silna kobieta, wychowana, jak miała 4 lata, rodzice przenieśli się do Kenii, ona się wśród plemion wychowywała. Bardzo wyzwolona, jeżeli chodzi o obyczajowość. Przeżyła 3 mężów, romansów niezliczoną ilość, podejrzewa się ją o to, że ma, znaczy ona nie żyje, w 86 roku umarła, ale że miała jednego czy dwóch synów nieślubnych z kimś z rodziny królewskiej. No ale przede wszystkim siła, determinacja, pasja, safari, powietrzne safari. Jej książka Nights with the West, in the West, czy with the West, nie pamiętam w tej chwili, po napisaniu została odłożona na bok i ona nie zrobiła, mimo że była napisana bardzo dobrze, nie zrobiła wielkiej kariery. I 3 lata przed śmiercią Beryl w 83 roku ktoś czytał notatki Ernesta Hemingwaya, który zachwycał się i Beryl, i tym jej pisaniem. I ta książka została wznowiona w momencie, w którym 80-letnia Beryl Markham żyła w dużej biedzie w Nairobi. I ta książka dała jej pieniądze na spokojne zakończenie życia.
Co chciałam powiedzieć? Chciałam powiedzieć, że ja mało się nie popłakałam na tej kolacji, jak dostałam ten prezent, jak mogłam dotykać tych pamiątek, jak mogłam myśleć. Ja mam zdjęcia tego prezentu, jak nie zapomnę, to opublikuję, postaram się opublikować pod tym nagraniem, czy jutro w oddzielnym poście. Pomyślałam, jakie to jest niesamowite, że takie Angielki, takie panie, które naprawdę żyją swoim życiem, to są Angielki kenijskie, one wszystkie się rodziły w Anglii, ale to jest naprawdę klasa i elita kenijskich Angielek, że im się chciało pomyśleć o takiej przewodniczce po buszu, waszej mama Bush, Dorocie Kozarzewskiej Doris. No i specjalnie ta mama przywiozła dla mnie te pamiątki po Beryl Markham, która przyjaźniła się z bratem właśnie mamy Julii po to, żeby sprawić mi radość. Wielokrotnie, na różne sposoby, różni ludzie okazywali mi życzliwość, okazywali mi wsparcie, okazywali mi przyjaźń. I moje myśli, wiedząc, że jestem totalnie uprzywilejowana, mając taką podróż życiową, jaką mam, wśród najpiękniejszych cudów przyrody, do oglądania których oczywiście Was zapraszam, moje myśli są dzisiaj na granicy polsko-białoruskiej. Wiem, że powstało połączenie kilku fundacji, projekt pomocy na granicy i w miarę możliwości będę go nagłaśniać i w miarę możliwości będę namawiać do tego, żeby pomagać ludziom. Ja widziałam dzisiaj te lecące kamienie, widziałam te armatki, widziałam, jak polscy żołnierze bronią granic i zdaję sobie sprawę z tego, że sprawa nie jest łatwa. Ale kiedy oglądam nagranie i widzę małe dziecko, 3- czy 4-letnie dziecko, które po prostu od kilku dni nie piło czystej wody, jest całe przemoczone, no to całe serce i cała głowa moja krzyczy nie. Po prostu trzeba pomóc ludziom, ludziom, bo tam są ludzie. Kochani, widzicie zachód już tutaj za mną. To wam bardziej pokazuję. Że kończy się dzień. Proszę, weźcie do serca słowa i o tych Polakach, których przyjęła Afryka. No i tą moją osobistą opowieść o tym, jak zmieniają się relacje, mimo że jest tyle różnic. Ja nie jestem Afrykanką, nigdy tutaj nie będę należała, dlatego że się tu nie urodziłam, mimo że 27 lat włóczę się po Afryce, prawie 9 lat mieszkam na Zanzibarze.
Zawsze będę Polką, ale dostałam serce i od Afrykańczyków, dostałam serce od tych nabzdyczonych Anglików, których kiedyś nie lubiłam. Okażmy serce ludziom. Jeżeli możecie wspierać organizacje pozarządowe, które stworzyły projekt, ja puszczę pod nagraniem link do tego wspólnego przedsięwzięcia, zróbcie to, bo to są po prostu tacy ludzie jak my i nigdy nie wiadomo, kiedy los się odwróci i to my będziemy musieli szukać pomocy. Pozdrawiam Was serdecznie. Naprawdę jest tutaj ciemno. Rysio biega, Rysiowa gdzieś za nim. Muszę iść sprawdzić, czy tutaj wszystko jest ok, zapalić światła na noc. No i kolejny dzień w Afryce dobiega końca. Pozdrawiam Was serdecznie.